Zanim nasi bacowie juhasi do nas tu dojdą, to ja chciałabym przedstawić wszystkich sponsorów osiemnastego Festynu Bacowskiego, a są nimi wójt gminy Bukowina Tatrzańska, pan Andrzej Pietrzyk, Tatrzańskie Wici, Tatrzańska Agencja Rozwoju, Promocji i Kultury Zakopane z panią dyrektor Iwoną Kiwacką-Majerczyk, Związek Podhalan, Oddział Groń Leśnica, Ochotnicza Straż Pożarna w Leśnicy, Krzysztof Łaś, Baca z Leśnicy, radni yy, i sołtys Leśni-, yy, Gronia, ro-, pan Robert Pęksa i Bronisława Wrona, pani sołtys yy, Gronia i radna powiatu tatrzańskiego, Stowarzyszenie Przyjaciół Zespołu Góralskiego Zawaternik, Kotelnica Białka Tatrzańska, pan Władysław Piszczek, Salon Fryzjerski Jolka, pani Jolanta Waliczek, Karcma Zadyma, Szaflary, państwo Bożena i Mieczysław Furczoniowie, Spiska Kraina, Niedzica, Spółka Leśna Leśnica, pan Edward Pająk, G S Gama Bukowina Tatrzańska, pan Jan Buc, Barbara i Marek Wilczek z Gronia, Wilczkowe Izby z Leśnicy, Barbara i Marek Wilczkowie, Aneta i Łukasz Rzepka z Sądla, sklep spożywczo-przemysłowy, pan Robert Pęksa, radny gminy Bukowina Tatrzańska z Gronia, Restauracja Szara Góra z Gronia, Donata i Mariusz Mardłowie, Restauracja Downe Casy, pani Joanna Milan, pani Patrycja Furczoń, Centrum Zdrowia i Urody American Dreams z Zaskala, Bogusława i Andrzej Mrowca, różne fanty ufundowali. Sołtys Gronia już było, nag-, ufundowała, y, cytała już, ale ufundowała nagrody dla gazdów roku. Mariusz Dziadkowiec, przewóz sprzętów. Katarzyna Dudek, dyplomy, zaproszenia, projekty afiszy i dyplomów. Maria Furczoń, Tatrzański Gościniec i Ośrodek Narciarski Kotelnica Białczańska. Tutaj na festynie mamy bardzo bogato zaopa-, zaopatrzony bufet. Zapraszamy na domowe ciasto, na łoscypki, korboce, syry, jest z grill. Każdy coś dla siebie znajdzie. Zapraszamy. Częstujcie się. A już kunom na scenę pięknie pytamy nasyk baców. Podźcie kunom, przyklaśnijcie z nim. Tak zeście hani u góry pięknie śpiewali. Zapraszamy, śmiało. Pójdźcie na scenę, pokażcie się. Przyklaśnijcie z nim na odwagę, niech wchodzą na tą scenę, bo coś się tu zaszczegają okropecko.
Witajcie pięknie, witajcie. Siadajcie, łozgoście się. Witajcie, witajcie, Syćka. Siadajcie, pójdźcie ku nam. Tak żeście pięknie śpiewali, to teraz myślę, że tutok zaśpiewacie ze sceny, będzie słychać. Na scenie bacowie, juhasi z Leśnicy Gronia, którzy przed chwilą tutok prowadzili piękny redyk. Zaśpiewają nam coś.
Wielkie Bóg zapłać, brawa dla naszych baców, juhasów za piękne śpiewanie. Bóg zapłać. Jeszcze raz pięknie pytam, żeby zawaternik i ślebodni zbierali się, a tu w międzyczasie jeszcze muzyka nam gro. Jest z nami tutaj pani z Polskiego Stowarzyszenia na Rzecz Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną i chciałaby powiedzieć parę słów. Oddaję głos.
Dzień dobry, witam serdecznie w imieniu Polskiego Stowarzyszenia na Rzecz Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną Koło w Zakopanem. Chciałabym prosić Państwa, ponieważ jesteśmy tutaj, gdyż i pan starosta, i Tatrzańska Agencja Rozwoju wspierają stowarzyszenie, a dokładnie wspierają budowę domu wielofunkcyjnego dla osób z niepełnosprawnościami. Chciałabym prosić Państwa o wsparcie tejże budowy, tego domu. Mamy tutaj uczestników warsztatu terapii zajęciowej, będą chodzić z puszeczką. Zachęcam do wsparcia, dodatku. Cel jest bardzo ważny. Jest to dom wielofunkcyjny, w którym znajdą i zamieszkanie nasi podopieczni, i zajęcia, i wsparcie. Więcej może później jeszcze opowiem. Natomiast jesteśmy stowarzyszeniem, które działa od ponad czterdziestu lat i ponad stu dziesięciu uczestników zajęć każdego dnia przyjeżdża do nas do Zakopanego na rehabilitację społeczną, zawodową i fizjoterapię. Zapraszam, wesprzyjcie budowę wielofunkcyjnego domu. Nasi wolontariusze chodzą z puszkami. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Zachęcam. Szczytny cel. Kto może, niech wspiera.